Jako że już niedługo pod koniec zimy, na początku wiosny mam zamiar wykopać kilka oczek oraz kilka stawów, tak oczywiście wcześniej bawię się i uczę obsługiwać koparkę, koparkę-ładowarkę oraz też kopię specjalne próbne dołki na głębokość około 3 do 5 metrów, aby sprawdzić, czy w danym miejscu będzie utrzymywała mi się woda, czy nie. No i wykopałem sobie kilka dołków, poczekałem 2 dni i zobaczyłem, czy tam naszła mi woda, czy nie naszła.
No i korzystając, że w końcu mam koparkę ładowarkę, tak na swoich tam działkach, które mam do użytkowania, mogę sprawdzać, gdzie się znajduje woda, a gdzie nie. Porobiłem sobie takie tam specjalne 3-4 metrowe dołki, poczekałem dobę czy tam dwie doby i teraz widzę, w którym miejscu będzie woda, czyli w którym miejscu warto kopać staw. Tutaj na przykład woda jest na jakieś 2,5 metra, a tam dalej jest taka górka 3-metrowa i tam już nie ma wody. Więc sobie tutaj będę mógł oczko wykopać, ewentualnie tam dalej jak sobie będę oczko kopał, to będę musiał je dać na nie na spód folię. Tak samo jak tutaj widzicie te górki, a tam wody też nie ma, nie ma wody, a zaraz, momencik, pod tamtą górką, tutaj, a woda już jest. Tutaj tak z wodą średnio, tam dalej nie ma, a tutaj jak widać woda jest na jakiś też 2,5 metra. Obok tych moich w sumie trzech innych oczek.
No i na tych swoich działkach znalazłem kilka miejsc, w których woda się będzie utrzymywać, więc tam będą naturalne oczka albo stawy, a w tych miejscach, gdzie się woda nie będzie utrzymywać, to po prostu wykopię dołki, w które wsadzimy takie większe baseny. Więc no w sumie też będą takie oczka, tyle że basenowe. Jeżeli wy dalej będziecie mnie wspierać, a nie wykończą mnie urzędy i nie zabraknie mi motywacji oraz energii, to w przyszłości marzę sobie kupić koparkę typu long, czyli tą, którą widzicie tutaj na filmie, z takim wysięgnikiem na kilkanaście metrów. W najbliższym czasie będzie dość dużo materiałów o koparkach, kopaniu stawów oraz wyrabianiu dokumentów. Oczywiście jak zdrowie psychiczne pozwoli i oraz jak nie dobije mnie biurokracja. Wracając do takich sprzętów, no to się nawet ostatnio przydał do wyciągnięcia kolegi z błota, który się nieźle zakopał.
Dobra, ręczny, jedyneczka i wyczynka.
No i jak ruszyłem tą koparkę, to nawet nie poczułem, że kogoś wyciągam. Leciutko poszło.
I idzie.
Wracając do uprawnień na koparkę ładowarkę, kategoria B wystarczy do prowadzenia koparki ładowarki. To jest pojazd wolnobieżny, więc tutaj nie ma znaczenia, że do 3,5 ton. Koparka waży 8 czy tam 9 ton, ale na kategorii B można ją jeździć, tylko nie można ją pracować. Więc tak to wygląda na temat prawa, bo tam pytaliście w komentarzach.
Teraz do stawu trafi cała masa karasi oraz złotych amurów z 200 karasi, między innymi szunbunkin, weloniaste, no i cała masa złotych amurów oraz jakieś tam pojedyncze karpie. Teraz ważny temat w sumie za chwilę powiem, ale najpierw może je wypuszczę, aby nie przedłużać, bo jest to temat dość ważny. Patrzcie, jakie niektóre karasie są ładne. Dobra. Będzie co łowić.
I drugie wiaderko. Kolorowy staw. Niektóre karasie mają po pół kilograma. Ja te ryby teraz tutaj wpuszczam pod koniec grudnia, początek stycznia. Jest to bardzo zła pora, jeżeli chodzi o wpuszczanie ryb. I za bardzo się nie powinno tej porze ryb wpuszczać. Pod pewnymi warunkami, to jest raz. Drugi temat, te ryby są, jak widzicie, często ranne, poocierane, bo ja je trzymałem w basenach, z których była prowadzona sprzedaż ryb. I wiecie, często jak ludzie przyjeżdżali, te ryby podbierakami się łapało. No to te ryby złapiesz raz, wypuścisz, komuś się ta ryba nie spodoba, chce inną rybę złapać. No to przez to te ryby się często raniły. No i widzę, są ranne i tak normalnie, jeżeli by woda była kwaśna, to prawdopodobnie na wiosnę by te ryby zdechły, by były pierwszymi ofiarami wiosennych chorób. Ale że tutaj woda ma pH zasadowe i jest ta słynna kreda pode mną, którą widzicie, która działa odkażająco, jeżeli chodzi o rany ryb, no to prawdopodobnie żadnych strat nie będzie. Ja rok temu tak samo robiłem też, na lód wpuszczałem jeszcze akurat. Też zimą wpuszczałem ryby i tam niektóre osoby pisały, że to wszystko zdechnie na wiosnę. Żadnych trupów na wiosnę nie było. I te ryby się dalej łowiło. No więc no, tyle w tym temacie. Bo ogólnie takie ranne ryby i te wpuszczanie ryb o tej porze to można potem straty mieć przez pasożyty albo różne grzyby. A akurat kreda czy tam wapno działają przeciwpasożytniczo i przeciwgrzybiczo. Też posiadam w użytkowaniu taki staw około hektara, gdzie jest 7 metrów głębokości, ale niestety nie mogę go całego pokazać, ponieważ osoba, od której ten staw dzierżawię, wspominała, aby publicznie nie pokazywać tego. Więc tutaj też lecą karasie te kolorowe, welony oraz szynbunki. To fajnie widać, jak sobie się rozchodzą. Oraz złote amury. Tutaj jest fajna głębokość, mało ryb. Jedyne ryby, które tutaj są, to te, które ja wpuściłem, czyli kolorowe. Staw jest dość duży, więc tutaj przyrosty mają mega duże te ryby. Patrzcie, jakie ładne. Niech idą i się rozmnażają. Tam mamy gościa, który dzwoni teraz na straż albo na policję. Za to, że legalnie łapiemy. Na podrywki. Legalnie. O, jaki społeczniak.
Dobrze mów, przepraszam, mów.
Nie, słuchajcie, ja wam powiem, nie,
No.
Ja cię nie będę słuchał.
tylko zarybiane było.
Ty gadaj. No i co kurwa?
Ale mamy zezwolenie, wykupione.
Chuj, jak łowisz, to najmniej do domu bierzesz. Po co tu bierzesz?
Nie,
No.
No jak? Ja co robicie, kurwa?
nie, słuchaj,
Każdy o takie...
No, takie dziady jak pan to najwięcej tego zabierają.
ja też płacę, ale ja też płacę za to.
To do domu bierzesz, ty pierdolisz, ty się przypierdalasz.
Słuchaj, ja też płacę za to.
No.
Rozumiesz to?
Dobra, kurwa, człowieku, idź.
Ja płacę za to.
No to jak opłaciliśmy, to czemu nie możemy łowić?
Co nie można, kurwa?
Jak opłaciliśmy, to czemu nie możemy łowić? Gdzie jest zakaz?
Słucham?
Gdzie jest zakaz, proszę podać? Gdzie jest zakaz?
Co?
No wędkowania.
A mi się, kurwa,
Ale nie ma zakazu.
No to jak nie ma zakazu, to można, podrywka jest legalna.
Sobie.
Jak mamy podrywka metr na metr jest legalna, ale się zdziwi pan.
Nie.
Będzie pan zdziwiony.
Proszę bardzo, rób mnie zdjęcie.
Ostatnimi czasami dość często łapaliśmy na podrywki na rzekach, co oczywiście jest zgodne z prawem i jak najbardziej w styczniu, w lutym czy tam w marcu też można łowić na podrywkę. Zresztą niedługo na głównym kanale będzie wywiad z prezesem okręgu PZW, który wyraźnie stwierdził właśnie, że żadne prawo nie zabrania nam nałapania legalną podrywką, czyli taką mającą metr na metr, to są maksymalne wymiary podrywki. No to właśnie ten pan, który tam widzieliście go, to dzwonił na policję, przyjeżdżała do nas policja, skontrolowali, daliśmy dokumenty, okazało się, że wszystko ok. 2 czy 3 dni później przyjeżdżała straż, też nas kontrolowali, też wszystko było ok. I nawet na kanale wędkarstwo.pl też kolegę Cezarego też kontrolowali, też było wszystko ok. Ogólnie wiele wędkarzy, wiele społeczniaków i wiele takich osób, które przechodzą sobie tak bokiem, nie wiedzą o tym, że podrywka jest legalna, jak najbardziej na nią można łapać. Co ciekawe, nawet mieliśmy jakichś tam Hindusów, którzy chcieli od nas odkupić te ryby, które łapaliśmy na podrywkę. Wiecie, takie malutkie uklejki i płotki.